Dzień dobry Państwu. W tym filmie pokażę, jak wygenerować raport pomocy technicznej Support Tool log, kiedy Bitdefender nie jest zainstalowany na naszym komputerze. Raport taki może nam się przydać w przypadku problemów z instalacją. Jak taki raport wykonać? Najlepiej będzie pobrać go bezpośrednio z naszej strony, z odpowiedniego artykułu, czyli jak wygenerować Support Tool log, kiedy Bitdefender nie jest zainstalowany. Oczywiście link do tego artykułu, jak i bezpośrednio do samego narzędzia Support Tool log umieszczę bezpośrednio w opisie pod tym filmem. Tak więc musimy wejść na stronę artykułu i w punkcie numer 1 mamy link do pobrania narzędzia. Klikamy na ten link i pobieramy narzędzie. Gdy narzędzie się pobierze, uruchamiamy je. Następuje wypakowanie. Musimy potwierdzić, że jesteśmy administratorem tego komputera i uruchomi nam się nasze narzędzie zbierające informacje z naszego komputera. Musimy wybrać kategorię problemu. Ja wybiorę pobieranie i instalację. Mamy tutaj też pole opis problemu, ale opisem zajmuje się nasza polska pomoc techniczna i będą Państwo zgłaszali problem w języku polskim do nas mailowo na pomoc@bitdefender.pl. Dlatego w samym raporcie tego opisu nie musi być, tak? Żeby po prostu zatwierdzić, można wpisać cokolwiek. Ja kliknę spację. Znajduje się tu też opcja Try to reproduce the issue. W przypadku, gdy wiemy, w czym jest problem, możemy kliknąć ten przycisk, następnie kliknąć Start, dzięki czemu narzędzie zacznie gromadzić aktualne informacje tego, co się dzieje na naszym ekranie. Dosłownie będzie przechwytywać to, co się dzieje teraz na komputerze. Tak więc jeśli wiemy, w czym jest problem, musimy teraz upewnić się, że on wystąpi. Chodzi tutaj o to, żeby wykonać wszystkie czynności, które prowadzą do tego, że problem na pewno się pojawi, tak żeby był on mógł być zarejestrowany przez narzędzie. Gdy odtworzymy problem, możemy kliknąć Finish. Narzędzie zakończyło rejestrację i możemy zatwierdzić, klikając Confirm Ticket. Następnie musimy podać na pełną nazwę oraz nasz adres e-mail.
Musimy też zgodzić się na przesyłanie informacji dotyczących rozwiązywania problemu do Bitdefendera. Tak więc zaznaczamy pole wyboru i klikamy Create Debug Package. W tym momencie zbierane są informacje dotyczące naszego komputera. Plik raportu został utworzony na pulpicie. Klikamy Zakończ i przechodzimy do pulpitu i jak Państwo widzą, mam tutaj plik raportu BDSP. Ten plik proszę przesłać do nas na pomoc@bitdefender.pl wraz z opisem problemu w języku polskim. Dziękuję za uwagę.